Zastanawiasz się, w jakim celu wszędzie w Europie buduje się 15-minutowe zamknięte miasta i po co im identyfikator cyfrowy, to posłuchaj. Nie przyjmuj cyfrowego identyfikatora. Cyfrowy identyfikator to bardzo niebezpieczna rzecz, rozumiesz? To metoda sprawowania władzy przez Komunistyczną Partię Chin. System cyfrowych identyfikatorów jest bardzo zły, bo będzie monitorował każde twoje zachowanie i każdą wypowiedź. Rozumiesz? Huawei, ZTE, Datang to wszystko firmy wojskowe. Ich szefowie to wojskowi. Ludowa Armia Wyzwoleńcza. Ich szefowie to są żołnierze. W Chinach mamy armię od internetu. Oni dysponują wojskiem w przestrzeni internetowej. Mają armię do zarządzania internetem. Mają armię internetową. W Chinach istnieje system kredytu społecznego. To właśnie oni go stosują. Teraz próbują wprowadzić cyfrowy dowód tożsamości w Wielkiej Brytanii. Co o tym sądzisz? Co poradziłbyś ludziom w Anglii, patrząc z perspektywy Chin? To bardzo niebezpieczne. W Chinach cyfrowy identyfikator tożsamości jest używany już od 20 lat. Każda osoba ma swój pełny profil w bazie danych Komunistycznej Partii Chin. Każdy jest monitorowany. Jeśli wygłoszę publicznie jakąś wypowiedź, nawet w Wielkiej Brytanii, nawet w Europie, jeśli coś napiszę wyrażając sprzeciw wobec Komunistycznej Partii Chin, oni wysyłają tajnych policjantów, agentów, którzy mnie nękają, grożą mi, a nawet próbują mnie otruć. Nawet w Wielkiej Brytanii. Kiedy mieszkałem w Stanach Zjednoczonych, wysłali ludzi do Los Angeles, żeby mnie otruć. Wyobrażasz sobie? W Wielkiej Brytanii, w Stanach, w Europie działają chińskie posterunki policji. Mają posterunek w Londynie. Rozumiesz? Więc ich głównym narzędziem kontroli jest właśnie system cyfrowych identyfikatorów tożsamości. Ten system jest bardzo zły. Będą monitorować każde twoje zachowanie, każdą wypowiedź i będą automatycznie wychwytywać słowa kluczowe, których używasz. Te słowa kluczowe trafiają prosto do policji. Jeśli powiesz coś, czego nie lubią, wyślą policjanta pod twój dom i zabiorą cię do aresztu. To dzieje się codziennie w Chinach. W Pekinie, w Szanghaju.
Jeśli piszesz coś w internecie, nie ma już wolności słowa. W Chinach nie da się prowadzić publicznych wystąpień, zwłaszcza w dużych miastach. Jeśli napiszesz w internecie na przykład jestem przeciwko komunistycznej partii Chin, 2 godziny później policja przyjedzie do ciebie i zabierze cię do aresztu. A potem wiesz co? Dostaniesz wyrok. 5 lat więzienia. 5 lat. Tracisz wolność słowa i trafiasz za kratki. 5 lat, rozumiesz? Korzystasz ze swojej wolności słowa, a w zamian dostaniesz 5 lat w zakładzie zamkniętym.
Is it true?
Widzisz w internecie, na Twitterze i innych mediach społecznościowych, że ci, którzy nie przestrzegają zasad cyfrowego dowodu, popełniają ich zdaniem złe czyny i tracą dostęp do jedzenia, podróży, kończąc na ulicy. To prawda? Tak, w Chinach używa się mobilnych dowodów tożsamości. Podczas pandemii musiałeś skanować kod. Gdy idziesz na dworzec, musisz zeskanować kod. Kiedy robisz zakupy, musisz zeskanować kod. Gdy wychodzisz ze swojej dzielnicy, musisz skanować kod. Jeśli twój kod zostanie zablokowany, zostajesz uwięziony w domu. Nie możesz wyjść z dzielnicy. Nie możesz kupić jedzenia. Nie możesz kupić biletu na pociąg. Nie możesz kupić biletu na autobus. Jesteś w domowym areszcie. Tak działa Komunistyczna Partia Chin. Kontrolują ludzi, ograniczając ich wolność poruszania się. To nie tylko kwestia wolności słowa czy publikacji. Większość Chińczyków to niewolnicza siła robocza. Możesz to sobie wyobrazić? Ich dzisiejsze cierpienie to twoja przyszłość. W przyszłości Komunistyczna Partia Chin zniszczy twoją bazę przemysłową, zniszczy zdolności produkcyjne twojego kraju, a potem przejmie wasze rządy. Kopiując swój totalitarny system, wprowadzą go do twojego kraju. Zamkną twoje dzieci i wnuki w obozach pracy. Twoje dzieci i wnuki staną się niewolnikami Komunistycznej Partii Chin, niewolniczą siłą roboczą. To ich czeka. A czy w Chinach są bezdomni? Tak, ale nie ma ich na ulicach. Trafiają do więzienia. Powiem ci, że w Chinach nie ma już bezdomnych na ulicach. Jezu. Kiedyś w 2008 roku w Pekinie przed olimpiadą jeszcze byli bezdomni. Mieszkałem wtedy w Pekinie. Ale w 2008 roku, wiesz, były Igrzyska Olimpijskie. Pamiętasz, że w 2012 były Igrzyska w Londynie, w 2008 roku odbyły się Igrzyska Olimpijskie w Pekinie.
Przed Igrzyskami Olimpijskimi wszyscy bezdomni zostali aresztowani i potajemnie umieszczeni w ośrodkach zatrzymań. Komunistyczna Partia Chin karmiła ich zatrutym jedzeniem, żeby ich zabić. Bo dla nich ci bezdomni na ulicach psuli wizerunek partii. Nie chcieli, żeby zagraniczni goście, w tym sportowcy z innych krajów, widzieli, ilu bezdomnych żyje na ulicach. Ci bezdomni nie dostawali jedzenia. Tak, zamknięci w ośrodkach zatrzymań, karmieni zatrutym jedzeniem, umierali tam. Chiny nie sprawiły, że bezdomni się wzbogacili, dlatego ich nie ma. Umierali tam. Nie, nigdy się nie wzbogacili. Trafili do piekła.
What would you say? So to interrupt, what would you say to people in the West who are now being propositioned,
A co powiedziałbyś ludziom na Zachodzie, którzy teraz słyszą, że będą musieli mieć cyfrowy identyfikator tożsamości, że to dla ich wygody i bezpieczeństwa? Co powiedziałbyś ludziom, którzy myślą, że to w porządku? Powiem im, żeby odrzucili cyfrowy identyfikator tożsamości. To bardzo niebezpieczne. To metoda rządzenia Komunistycznej Partii Chin. Wasi politycy zostali przekupieni lub skutecznie wykorzystani przez Komunistyczną Partię Chin. Chcą skopiować totalitarny system. Zachodnie rządy współpracują z Chinami. Tak, przez ostatnie 40 lat politycy popełnili wielki błąd. Wielki błąd. Ale muszą współpracować z Komunistyczną Partią Chin. Dlaczego? Bo wasze łańcuchy dostaw są już uzależnione od Komunistycznej Partii Chin.
Your bus, your clothes, your jeans,
Wasze autobusy, ubrania, dżinsy, telefony, infrastruktura telekomunikacyjna, sprzęt – wszystko to jest produkowane w Chinach.